Cześć, pokażę Wam dzisiaj bardzo fajne miejsce na kawkę, herbatkę i na zachód słońca, chociaż nie tylko. Ale opowiem przede wszystkim o kolejnych nowych zasadach wjazdu do Tajlandii. Myślicie może, że będzie lepiej i tak w sumie nie do końca jest lepiej. A gdzie ja jestem teraz? W kawiarni, która się nazywa Lamsay Cup, tuż obok innej, która jest tutaj, Blanket and Pillows. Ja słyszałam, że to są dwie rodziny, które się podzieliły tym terenem, zbudowały takie jakby domki na drzewach. I tak, tutaj gdzie ja idę, moim zdaniem po prostu jest bardziej klimatycznie, można zejść na skałki, zaraz Wam to pokażę. A tam gra muzyka, więc nie chcę iść. I tam jest bardziej popularnie, bo obsługa rozmawia po angielsku, można się dogadać, a tutaj tak nie bardzo. Sadika! <laughs> สบายดีไหม <laughs>
สบายดีค่ะ You hot tea you like?
Do you have peppermint or chamomile? No, no. Trzeba przychodzić jednak wcześniej, bo te najlepsze miejscówki tam, tutaj, tutaj i tam są zajęte. Chociaż tu widzę więcej miejsca po tej stronie, ale zobaczcie, jaki tu jest super klimat. Naprawdę. Czuję się jak normalnie na Bali, chociaż nie byłam na Bali, ale jest naprawdę fajnie. Zanim jeszcze herbata się zaparzy, będę do Was mówić, chociaż schodzę po takich stromych schodkach. Nie wiem, czy to jest bezpieczne, ale okej, spróbujmy. Słuchajcie, od 1 lutego znowu będzie możliwy program, tak zwany Test and Go. Ale teraz nie możecie jeszcze aplikować, żeby przyjechać od 1 lutego. Nie, nie, nie. Dopiero system się otworzy wtedy od 9 rano i będziecie mogli zaaplikować i czekać te parę dni albo nawet parę minut na akceptację. Różnie ludzie to dostają, więc jeżeli planowaliście swój przyjazd do Tajlandii, na przykład do Bangkoku czy Chiang Mai i tam chcieliście sobie od razu lecieć, no to to będzie dopiero możliwe od lutego. Ale co się zmienia teraz, jeszcze w styczniu? Otóż do tych sandboxów, czyli miejsc, gdzie możecie przyjechać na 7 dni, tak jak teraz na Phuket, Krabi, Panna, Samui, tam Phangan Tao. Jeszcze dochodzi Pattaya i Koh Chang, to jest tam przy granicy prawie z Kambodżą. Tam jeszcze nie byłam, a przyznam, że planuję. Słuchajcie, no i tak, teraz jakie są zasady? Przyjeżdżacie tutaj, test jest na przyjeździe i w dniu chyba 6 czy 7 i musicie mieć rezerwację na te 7 dni. Oczywiście też po przylocie transport z hotelu i takie tam. Czyli łącznie 3 testy na tym sandboxie. Co się zmienia w tym Test and Go? Szczerze, niezbyt wiele, bo po prostu musicie też zrobić 2 testy, tylko pierwszy będzie po przylocie, a następny będzie w dniu 5.
I musicie też spędzić 2 noce w hotelu. W pierwszym dniu w oczekiwaniu na test i w dniu piątym w oczekiwaniu na drugi, więc tak naprawdę trzeba zrobić sobie 2 rezerwacje hotelowe i te 2 testy na miejscu. No i teraz jak sobie tak to obliczyłam, ile to kosztuje, to najtańszy test w Warszawie... Czekajcie, gdzie ja tu idę? Na jakieś skały, tam nie ma przejścia. To wygląda to tak, zobaczcie. Superowo, naprawdę. Ja może pójdę tutaj. Czy coś tu jest? Dobra, będę do Was mówić. <clears throat> Najtańszy test w Warszawie, jaki znalazłam i robiłam sama, kosztował 280 zł. Testy na miejscu. Nie, tu nie można przejść chyba. Pan tu idzie, ale ja w tych klapeczkach to nie wiem. Nie idę tam, tam są tylko skały, ale tutaj jest platforma z ławeczkami. Też fajnie, co? Wow. Żeby jeszcze było wolne, to było super, ale tak jest okej. Ale super. Tam widzę, że lokalsi sobie łowią ryby. Ludzie też pływają. A, bo to jest ta druga knajpa, w sensie wyjście od niej. Za chwilę będzie zachód, ale jeszcze wam tutaj powiem z tego pięknego kamienia. Dokończę to, co wcześniej mówiłam, czyli dla jednej osoby koszt 3 testów to 800, tak, dokładnie. Co dopiero jak leci para czy jakaś rodzina. Ja rozumiem, znaczy nie rozumiem, ale okej, przyjmijmy, że czasy są jakie są, czyli test przed wylotem jest wymagany w wielu krajach, ale po przylocie 2 to jest totalne zdzierstwo moim zdaniem. Co do właśnie tego test and go, no to to jest zupełnie coś innego niż było wcześniej i ja na przykład robiłam, tak? Czyli spędziłam tylko jedną noc w hotelu, robiłam jeden test po przylocie na lotnisku, czekałam na wynik i po tym wyniku mogłam wyjść. Teraz tak samo można wyjść, no ale musicie robić te 2 testy i 2 noce. To będzie funkcjonować, tak jak mówiłam, już od lutego. Na razie te sandboxy, moim zdaniem to nie jest zbyt duża różnica, ponieważ jak ktoś tutaj przyjeżdża, to i tak gdzieś musi spędzić te 7 dni, czy tam 2 tygodnie, czy nie wiadomo gdzie, więc i tak sobie te hotele rezerwuję. Gorzej w sumie jest dla mnie, bo ja chcę wyjechać z Tajlandii do innego kraju, a później tutaj wrócić, ale tak, po pierwsze, ja mam swój skuter, więc ja bym chciała swoim skuterem pojechać na lotnisko, zostawić go tam i później w drugą stronę sobie go odebrać, ale nie mogę, oczywiście nie mogę, bo muszę rezerwować transport do hotelu po przylocie do Tajlandii oczywiście. Nie mogę iść do swojego mieszkania od razu, muszę rezerwować hotel na 2 noce i robić 2 testy, więc To jest dosyć dużo w plecy moim zdaniem, czyli jak ja wyjadę z Tajlandii, to na pewno już na miesiąc, 2 czy 3, bo tu się nie opłaca wracać dla mnie, na razie przynajmniej. Jak ktoś przyjeżdża na dłuższy okres czasu, na parę miesięcy, no to trzeba to wziąć pod uwagę, ale na 2 tygodnie, no nie wiem, ja osobiście bym sobie pojechała do innego kraju, gdzie to nie jest wymagane, ale no właśnie, ale jak już tam się decydujecie na te koszty, już wiadomo, jakoś to sobie to obliczycie i się zdecydujecie, no to jest jeszcze inna kwestia, prawda? Co się dzieje w przypadku pozytywnych testów? No właśnie, co? Teraz ja siedzę na górze sobie i macham nogami. Jak mi spadnie telefon, to będzie po nim. Mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, co w przypadku tego pozytywnego testu? Może sobie myślicie, jak to jest możliwe? Przed lotem robię test, dokładnie tam 72 godziny, przylatuję tutaj i jest pozytywny. Dlaczego? No tak się może stać oczywiście, że to jeszcze nie wyjdzie na początku, dopiero wam wyjdzie tutaj. Czy tutaj mają jakieś inne metody wykrywania? Nie mam pojęcia, ale prawda jest taka, że znam mnóstwo, ale naprawdę mnóstwo osób, które mają pozytyw, że to nie jest już jakiś tam przypadek, gdzieś ktoś słyszy, to już jest naprawdę dosyć, nie wiem, czy popularne. Podają statystyki, że to jest tylko 1% tego na przyjeździe, ale w tym 5. czy 7. dniu, kiedy trzeba zrobić test, to jest już 4 czy 5%. To ostatnio rośnie. Więc powiem wam tak, szczerze, ja prawie nie znam osobiście już osób, które w ostatnim czasie nie przebyły tej choroby. No wiecie, jak ktoś tutaj mieszka na stałe, no to nie musi robić sobie testu, tak, PCR, ale jak to jest turysta i musi zrobić ten test, no to co wtedy? Opcje są dwie. Albo może zostać w hotelu, tylko ten hotel musi mieć jakąś umowę ze szpitalem i tam musi być jakaś taka opcja, że to jest możliwe. Albo do wynajętego mieszkania, albo do szpitala. No i teraz to zależy, jak się z nimi dogadacie, bo i tak wasze ubezpieczenie musi to zapłacić, czyli pokryć jakieś tam leczenie, nawet jak nie macie symptomów, to i tak dostaniecie to leczenie pewnie. No i były takie przypadki, że ludzie zazwyczaj trafiali do tego szpitala. To są szpitale, słuchajcie, polowe, tam jest dużo łóżek, nie ma klimy, są warunki takie sobie. Na przykład widziałam taki film gościa gdzieś tam z UK przyleciał i go tam wpakowali. To on za to nic nie zapłacił, ale tam się kłócił, dzwonił do ubezpieczyciela, coś tam, coś tam i w końcu go wpuścili do jakiegoś innego hotelu. Więc to, jak sobie to załatwicie, wywalczycie, no to to już jest wasza sprawa.
Ale weźcie to pod uwagę, że przyjeżdżając tutaj, możecie trafić na kwarantannę na 10 dni. I to nie jest jakaś bajka, to co teraz opowiadam, tylko naprawdę jak widzicie jakieś tam numery tutaj tych przypadków, no to to się ma naprawdę do niczego, bo to są tylko te oficjalne jakby przypadki zliczone z testów PCR, tak? A te jak sobie każdy robi w domu i po prostu sobie siedzi i dalej to roznosi, no to tego nikt nie zliczy. Ja wam mówię, to jest tutaj dosyć popularne, nie że was straszę, że coś takiego, no ale po prostu dla was jako turystów to jest uciążliwe, bo pójdziecie na kwarantannę, no i co wtedy? Tak samo nie wiem, czy przy wyjeździe z Tajlandii do Polski trzeba robić test. Chyba nie, ale to zależy też od linii lotniczej. Czyli jak będziecie musieli zrobić przy wylocie, teraz też tak dużo osób miało z tego, co słyszałam, no chce wyjechać do innego kraju, robi test, bach, nie może wyjechać, no bo idzie na kwarantannę 10 dni. Ach, przypominam o tym ubezpieczeniu, że jest obowiązkowe tam na 50 tysięcy dolarów, coś takiego. No i też jeżeli z wami ktoś siedział w samolocie obok was, to też idziecie na kwarantannę, albo ktoś z wami jechał w tej taksówce do hotelu, to też, więc bierzcie sobie prywatne te taksówki oczywiście. To jest bardzo dużo kruczków, które trzeba przestrzegać. No i aha, jeszcze jedna kwestia, ale słuchajcie, słońce już tak zachodzi, więc szybko się ewakuujemy na plażę, bo plaża jest 5 minut stąd, Kata. W ogóle jestem między właśnie Karon a Kata. Nie wiem, czy powiedziałam o lokalizacji. Wygooglacie sobie, dobrze prowadzi droga, miejsce jest naprawdę super. Kawka ok, herbata, kawka, herbata ok, ale jedzenie nie, nie polecam. To już mówiłam. Właśnie przejeżdżałam obok tego hotelu, który jest zamknięty, Novotel, 5-gwiazdkowy. Wchodzę na stronę, gdzie można rezerwować, na Agodę, Booking i on wszędzie jest dostępny nawet na dzisiaj. Widzicie? Widzicie, jakie to jest oszustwo? Że możecie zarezerwować hotel, który ma teoretycznie ten certyfikat SHA plus czy tam ekstra, gdzie teoretycznie moglibyście zrobić sobie tego sandboxa. No i co, czekacie, hotel wam nie wysyła dokumentów i co? Bo jest zamknięty. Ja się nacięłam już tak 2 razy. Wiecie, no ale to ja sobie przyjadę na miejsce, coś ewentualnie innego wezmę. No ale wy jak jesteście w stresie, czekacie na wszystko, a tu co? Niestety wiele jest takich miejsc w Tajlandii, więc jak rezerwujecie hotel, to napiszcie do niego najlepiej maila, no bo wiadomo, można też zadzwonić, no ale to jest drogie, chyba że przy jakiegoś Skype'a czy coś tam, ale dowiedzcie się, czy on jest czynny, żeby nie było niespodzianki, jak tutaj. 3000 batów za noc, ile to jest? 360 zł, prawie 80, no. To zamknięty hotel.
<laughs> Chłopaki tutaj sobie walczą. Ja jestem na Kata Beach.
แม้ที่พี่เป้ามาอยู่มาตีอยู่ผมละ
<laughs>
ห้องน้ำ
Jak przyjedziecie tutaj, będziecie chodzić gdzieś na Patong, do barów, które zamykają o 9, co prawda, ale jednak będziecie przebywać wśród ludzi, no to szansa, że to złapiecie, tu jest dosyć spora, no nie ma co ukrywać, jak to się nie stanie, to naprawdę Wam gratuluję, bo szczerze wszystkie osoby, które ja znam, to są po 2, 3, 4 dawkach szczepionek, to nie działa. No a później trzeba robić kwarantannę w Tajlandii, ale jest odpływ. Dobra, słoneczko już zaszło tam, z tamtej strony nie widać trochę. Tutaj teraz widzę, wszyscy łódki zwożą. I to jest jet ski. Właśnie od kwietnia wprowadzili też opłatę dla turystów, którzy opuszczają Tajlandię w wysokości 300 batów. To jest jakieś 36 zł. No i będą sobie, jak widzicie, kasować. Wiele państw ma coś takiego. Pamiętam, że na Filipinach płaciłam. No ale tutaj to jest podobno nowość, więc miało być lepiej, wcale nie jest lepiej. Ja tu miałam mieć swoją bazę, żeby gdzieś tam sobie jeździć i wracać do Tajlandii, ale po 2 latach no ja nie wiem, czy mi się to opłaca w tym momencie. No tak szczerze mówiąc. Szczerze, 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 no. <laughs> Widzicie, taki szczery film. To Wam chciałam dzisiaj przekazać na gorąco wszystkie informacje, które mi się gdzieś tam w głowie przypomną. Będziecie mieć gdzieś tam dodam w opisie, czy tutaj na obrazie po prostu. Pamiętajcie, żeby sprawdzać oficjalne informacje z ambasady oraz właśnie strony turystyki Tajlandii, gdzie właśnie to ogłaszają. Dużo osób pytało też o kota, za co bardzo, bardzo dziękuję. I dziękuję za taki miły odzew w tej sprawie, w sensie nagrałam to, bo chciałam się z wami podzielić, jak wygląda moja kwestia podróżowania. Tam może były jakieś 2 czy 3 coś niepochlebne opinie na ten temat. Nie wiem, skąd się tacy ludzie biorą, no ale jednak się biorą oczywiście. Nie będę tego komentować. Chcę Wam podziękować za te pozytywne. Kotek ma się coraz lepiej. Dzisiaj byłam z nim u weterynarza znowu i dostał kolejne leki na tydzień. So it's still an infection, right? Czyli dalej kotek musi brać tabletki przez tydzień. <laughs> Pani powiedziała, żeby lepiej został w domu przez kolejne 7 dni.
Trochę mnie to nie cieszy. <laughs> No ale co będzie z nim dalej? Czy ja go wypuszczę na podwórko takie sobie pójdzie? To jest dobre pytanie. Ja go naprawdę nie mogę zatrzymać, bo to jest odpowiedzialność. Ja się nie pisałam na to, żeby zajmować się kotem i brać go do domu, bo za chwilę wyjadę stąd i ja nie mogę trzymać kota, o czym już mówiłam. To jest jakby w regulaminie budynku, w mojej umowie, więc ten kot mi miauczy. Słuchajcie, ja się stresuję, że ktoś zaraz podkabluje, że zaraz przyjdzie zarządca i też no, coś mi powie na ten temat i tak będę musiała go wyrzucić. Ten kot w ogóle, on jest z ulicy, więc chodzi mi od okna do okna, patrzy na zewnątrz i miauczy. Miaucze w nocy i on
Co ci jest?
no jest oswojony, ale jednak to jest kot z ulicy. Właśnie dlaczego nie przyjeżdżacie do Tajlandii? Bo tu jest mnóstwo tych zwierząt na ulicach i możecie mieć miękkie serce tak jak ja. Ja osobiście te koty karmię i psy, ale one nie znają innego życia niż takie, które jest poza ulicą. Wiele się tam wychowało. Tutaj nawet jak ktoś ma psa czy kota, to nie jest coś takiego, że na własność i trzyma go w domu. Raczej ten pies i kot nawet chodzi po sąsiadach, po ulicy, tam sobie je, czasami wraca do domu tylko spać, więc te zwierzęta są półdzikie, nawet takie domowe. A co dopiero te z ulicy, one sobie bardzo dobrze radzą, może mniej lub lepiej lub gorzej. Pamiętam, że jak kiedyś karmiłam takiego psa tam przy Surin Beach, to nawet nie chciał jeść karmy mojej, bo on sobie codziennie brał kurczaka od tych stoisk street foodów i chciał tylko coś takiego, a już był taki gruby i nawet nie jadł karmy. Więc ja wiem, że jak się tutaj przyjeżdża i się myśli, o ile tu jest zwierzaków, jaka to jest sytuacja, czemu nie zamkną ich do schroniska, ale to nie załatwi sytuacji, bo właśnie też kwestia sterylizacji, kastracji jest na bardzo niskim poziomie, ludzie tego nie robią, te zwierzęta się rozmnażają i są po prostu wszędzie i to się tutaj trzeba do tego przyzwyczaić, więc jak ktoś mówi, o jak to wyrzucisz teraz kotka, wzięłaś go i go wyrzucisz. Postaram się mu znaleźć dom, jeżeli nie, to pod moim blokiem naprawdę nie ma źle, bo ja go i tak karmię, jak mnie nie będzie, zostawię komuś karmę, żeby go karmił, ja mam tam dużo kotów. Ja nie mogę wziąć na siebie tej odpowiedzialności, żeby, nie wiem, się teraz wyprowadzić z mieszkania, bo jest kot. Ja mam umowę, ja nie mogę go trzymać w mieszkaniu, wiecie, to jest taka sytuacja, no, taka sobie. A jak w ogóle ktoś przyjeżdża na Phuket i chce kota, no to też proszę bardzo, może się zgłosić. Słuchajcie, dzięki za informację, już się naprawdę ciemno tak zrobiło, że mnie pewnie nie widać, jestem rozmazana, więc buziaki, dzięki, trzymajcie się, cześć!